Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Mam pytanie do rządu. Czy naprawdę nie można było przygotować tego budżetu oszczędniej i rozważniej? Patrząc na bardzo dynamiczny wzrost wydatków Kancelarii Pana Prezydenta Rzeczpospolitej, mam naprawdę poważne wątpliwości, czy tutaj wystarczającą, trzeźwą oceną się rząd tutaj wykazał. Przypomnę, że w roku kryzysowym 2010, bardzo trudnym, a wydatki w tym dziale wynosiły 156 milionów, teraz 187, o 30 milionów wzrostu. Przypomnę, że za świętej pamięci prezydenta Kaczyńskiego w 2008 roku to było 159 milionów, rok później 153, przed rokiem 171, kiedy wymiatano z kancelarii resztki jego współpracowników, a w tej chwili taka astronomiczna kwota. I tutaj konkluduję moje pytanie. Czy naprawdę nie dało się znaleźć pieniędzy na drogę S7? Mówię tutaj o odcinku Lubień-Rabka. Przypomnę, że przed rokiem został usunięty z programu budowy dróg krajowych. To jest odcinek, który miał być realizowany w latach 2011-15, więc jak rozumiem, jest gotowy do realizacji. Czy państwo nie jeździcie na Podhale i czy nie uważacie, że cała Polska, która jeździ na południe Małopolski, ma prawo jechać na urlop w przyzwoitych warunkach? Dziękuję bardzo.
Dziękuję.